Jak ty masz esse chyba. Ale masz esse.
Zrób to dla widzów. Nie mogę. Ale was kocham. Jutro wam zrobię nocne, elek- nocne elektryków.
Nocne spanie. Dlaczego zrobię nocne spanie? Nie mam nic przeciwko, kurwa.
O! Gosia?
Pytaj.
Gocha? Gocha.
Rewelacyjny. Wiesz co, po prostu to jest mega dzięki, nie? Po prostu wiesz, nie znalazł tego papierosa i...
Gosia idzie na shota?
i...
Mm, okej. Nie, to nie. Ale macie tutaj kurwa ten szwedzki stół. Normalnie wszystkie kurwa rodzaje piw, shotów, drinków.
Do wyboru, do koloru. Testowano.
No proste. Aśka. Nie no Asiu, jeszcze truska. Truskaweczkę Asiu. No i chuj. No i chuj. A gdzie można jeszcze, Asiu, iść? A idziesz ze mną na drugą nóżkę? To za godzinkę. A gdzie mieszkasz? Jesteś z Sopotu?
Dobra, chodź, chodź, idziemy.
A, okej. A jesteś singielką?
Filipku!
Czekaj, bo to moja siostra, czekaj.
Twoja, no, no twoja siostra ci dobrze mówi.
Ona najebała się.
A nie mów tak, piła.
Y... No ja słyszałem, że ona piła za ciebie, bo ty nie chciałaś. No właśnie.
Filipku, idziemy.
Asiu, jesteś singielką?
Nie.
Kurczę, pieczone.
Oj, oj, chodź, chodź.
<laughs> Ale super jesteś. Miło po... Pa!
Zostaw się.
Asia zajebiste.
Wyrol, ja wiem, że się zajebiste. Ale zostaw ją.
Idziecie na drugą nóżkę? Może?
A ona nie jest zamknięta?
No właśnie, może nie.
Mi się wydaje, że jest zamknięta.
Yy, możemy zrobić jakiś zakładzik. Jeśli jest zamknięta, to nie stawiam. <laughs> Ale jak otwarta, ty stawiasz.
Kurde no. Chujowy zakład, rzekłam.
Chodź.
Dobry zakład, ale nieważne, nie wiadomo na kogo, nie?
No słuchaj, moim zdaniem jest zamknięta, już się zamykają.
Moim zdaniem jest otwarta.
I zobacz, to mi powiesz potem,
Filipciu.
Jak, jakby...
dobra?
O kurwa, ty nie ciągnij mnie, ty kobieto.
Na dno.
Zawsze na dno.
Do trzeciej czterdzieści jest? Dzisiaj mistrz koszów? Ty się kurwa nie śmiej, ty kurwa. Ty kurwa podrywałeś chłopa, który ma depresję i jest gruby, ty. I coś pierdolisz.
Nie mam depresji. Zostawiłam go kurwa dla ciebie, to był, to był bankomat na darmowe driny.
I chłop wyglądał jak snacks. Dobra.
Stary. A ty kogo wyrwałeś?
Ja?
No.
Oliwkę.
No wow. Jest oliwka.
Ty, jest otwarty. Ha! I co? I wygrałem. Pijemy?
Pierdolę czekaj.
Nie no, sam nie będę pić, bo dam cztery szoty.
Weźmiesz, dobra, dla mnie.
Nie no, czterech szotów nie będę pić.
Nie.
Pojebana jesteś?
Dziurki, a co wy tam nagrywacie tak sobie?
My se streamuję na Twitchu.
YouTuberzy jesteście?
Wie pan co to jest?
Nie, no to wygląda tylko tak, co mówię, jestem w temacie, bardzo ładnie.
A, to żółwik.
Ale statek masz kurwa zajebisty.
Dzięki. Chłop miał z siedemdziesiąt lat, ale wiedział co to jest.
Ty pijesz czy nie?
Ale... Ale ja nie piję czterech shotów.
Jednego.
Ale oni nie sprzedają po jeden, oni sprzedają cztery od razu.
To byśmy dla siebie. Ja nie piję.
Co? Co?
Ja nie piję.
Sorry. Wy sprzedajecie tylko cztery szoty, a nie możecie pojedyncze lub po dwa, chociaż dwa szoty.
Minimum cztery.
Ale nie, nie, nie. Inne, oprócz szejkowanych, to możesz wziąć ile chcesz. Nie wiem, nalewkę albo...
Ale... O nie. Ja bym chciał jakiś dobry shot, jakbyś się zrobiła.
No, ale ile?
No dwa.
No dwa niestety nie. Z shakera muszą być minimum cztery, bo nie mamy jak tego wyszejkować inaczej, nie?
Ja myślę, że dałoby radę. Byłem barmanem, dałoby radę.
No dałoby radę, ale no my tak robimy od czterech.
No wiem właśnie. Ale ja cztery nie wypiję za chuja.
Ale przecież to jest yy, lajtowa, to jest czterdzieści.
To dobra. To ja, wy po jednym szocie wypijecie, a ja wypiję dwa.
Ja nie mogę, chyba że kolega chce.
Ja nie piję w pracy.
Oj chuj, no. Nie no, czterech. A gdzie jest Katarzyna? Ej, zaraz przyjdę. A do której macie? Okej. To gdzie jest Katarzyna? Ty widzieliście Katarzynę?
Ty, gdzie ona jest? Ty, gdzie ona? Ej, widzieliście yy, tą dziewczynę, która ze mną chodziła? No, no, no. A gdzie jest toaleta? <laughs> Ale w którym miejscu? Sorry. A, tu jest W C. Z bara mu zajęło, sorry. Trzymają ciebie bekę. Ej, dziewczyny.
Ja już kiedyś byłam u ciebie i nas wyzywali mnie tam, nie chcę.
Nie.
Nie, chodziło, bardziej miałem propozycję, że może y, pijemy szoty, bo tutaj jest cztery minimum. To może zrobimy tak, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt robimy.
Ty pijesz szoty. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. O, robisz z nim pięćdziesiąt pięćdziesiąt? Robisz. Ona robi, robi pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Nie, nie. Szoty i tak. A co ty chcesz pić z nią?
A co proponujesz pić? Co?
Ja bym... No wypiję no kurwa, o co ci chodzi? Przekonałam ją.
Co?
Pytam się, dlaczego bijemy brawo.
No właśnie nie wiem.
Bo takiej nie...
Co?
No i znowu. No bo to jest... No bo kiedy, mówię ci, że kiedyś byłam na elektryków i ty byłeś i byłam najebana i mnie zwyzywali. <laughs> I tak, i tak, i tak się z tego śmiałam.
Gdy byłaś najebana?
Tak. Pijesz te szoty czy nie?
Ona nie chce tego, chuj. Nie, samemu nie będę pić czterech shotów. Pierdolę to. Nie piję, widzowie. Jak Katarzyna nie pije, ja samemu... Nie. Szkoda hajsu, widzowie. Szkoda hajsu. Ja nie zarabiam. Nie. Nie będę wydawać hajsu, żeby sam pić. Równie dobrze mógłbym sobie, wiecie. Idziemy, bo ty nie chcesz ze mną pić, a ja czterech shotów nie będę pić.
Ja dzisiaj, słuchajcie,
Nie chcę czterech shotów, widzowie. Ja jestem taki wstawiony już. Znaczy wypiłbym, ale tak dwójeczkę bym sobie wypił. Nie, cztery nie. Cztery to już tak... Nie. Dwa? Zajebiście. Cztery? Nie. Zrób gołębia. Gdzie ty kurwa jest?
Gotowe.
Ale...
Mati.
Nie, co ty masz?
Pięć złotych. Pilnie.
Pij. Pij nie pierdol? Pewnie napisałeś, tak? Ale ja sama nie chcę pić jak menel jebany. Ona już się najebała jak szmula. Piła beze mnie, taka jest. Naciągnęła jakiegoś frajera, który jej stawiał. Mi oczywiście postawiła, taka jest właśnie. No i tak to właśnie wygląda, widzowie. Ja niestety nie miałem żadnego sponsora. Tylko Oliwka poszła ze mną na szota. No właśnie, ty! Czemu Oliwki nie ma, jak kurwa jej trzeba?
Nie wiem. Oliwki potajemnie.
Co?
Te oboje takie połamane tej ziemi.
Oliwki potajemnie.
No właśnie, nie wiem. No Oliwka by się ze mną napiła, tak to chuj. To plus jeden byś się napiła? No właśnie, kurwa, no już chuj w to. Jutro pójdę na elektryków, to wydam też w chuj kajsu, więc widzowie spokojnie. Jak chcecie mnie doprowadzić do bankructwa, to spokojna wasza rozczochrana. Wracałeś tam, kurwa? Do szkoły jutro? No co ty? Ja nie muszę. Nie jak wy, kurwa. Ale się najebałaś jak szmata.
Kurwa.
Ty chodzisz jak poprapraniec jakiś.
Do przodu, do przodu.
Ciągniesz, ciągniesz jak nie jeden, kurwa, husky.
Dobra, kurwa, nie ciągnę więcej.
No to chodź.
Nie.
To ja cię pociągnę.
Nie ciągnę. Czekam. No co kurwa ciągnięcie.
To w piątek wolne od uniwersytetu? No tak. No kurwa, nie ciąg... Ale zachowuj się jak kurwa dama, a nie jak szmata.
O.
No to mówię, że zachowuj się jak...
Uuuu.
A jak idzie teraz, kurwa, nagle nie potrzebuje, kurwa, kompana do... Teraz to otrzeźwiała, ty. Teraz nagle, kurwa, wyczeźwiała. O nie, jednak zwiewa. <laughs> Jednak zwiewa. Lekko, ale dalej se radzi. Proszę państwa, wyruszyła. Jest już przy mecie. Korzeniowski.
Ale spierdalaj dalej.
Du, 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 du. Du, du, du. Ale Korzeniowski wyszedł, wyszedł na prowadzenie. Yy, proszę państwa, pewnym krokiem gdy zdenerwowana Katarzyna idzie, kroczy w tą samą ścieżkę. Zaraz będzie prawdopodobnie odbijać yy, w lewą stronę, moje drogie. Odbija te pośladki, te nogi dryfują po tym asfalcie. Lekko przymrużone oczy. O, ewidentnie tu agresywnie odbija w lewą stronę, moi drodzy, w lewą stronę. E, ewidentnie tutaj myśli, myśli Katarzyna, czy by nie usiąść na chwilę na ławce, ale nie, nie poddaje się. E, tutaj agresywny skręt w prawo. E, cóż za emocje. Proszę państwa, pośladki dalej dryfują. <laughs> Dryfują w chuj. Właśnie wchodzi na pasy, no pewnym krokiem na każdy biały y, prostokąt tutaj y, uderzyła, znaczy zakroczyła. Y, ewidentnie tutaj będzie przechodzić przez bramkę. <laughs> Ale komentatorem bym był dobrym, nie?
Kurwą jebaną.
Nie no, nie mów tak. Nie jebaną, e, e, e. Co jak coś, ale rzadko mnie ktoś jebie. Więc proszę tutaj, mogę być kurwą, ale nie jebaną. Katarzyno. Katarzyno. Spójrz na misia. On ci przypomni, przypomni gołębia. O Katarzyno, spójrz na misia. On przypomni, przypomni gołębia.
Gołębiorze, gołębiorze. Nikt tu ci już nie pomoże. Bo ona nie chce, żebyś tak robił i wie, że ciśniesz z niej bekę fifi przed tyloma ludźmi. Ale Katarzyna jest przyzwyczajona do mojego zjebanego poczucia humoru. Najebała się i gwiazdorzy teraz. Nawet kaptur założyła. <laughs> No kocham cię, Katarzyna, przecież nie pierdol. No daj rączkę, daj, gagry. A zrób gejowskie gagry, gagry. Nie? <laughs> Przejdzie jej, widzowie. Do czwartej jest S K M K. Nie ma wyboru. <laughs> Gleba, gleba. Tak, tu. A czekaj. Sprawdzałem, czy coś masz w kieszonce.
Ja pierdolę.
Ej, Kasia, bo...
Zajebane.
Bo wiesz, że jest dopiero czwarta jeden.
Dobra, tutaj pilnuj.
No dobra. A czyją? <laughs> No mówisz czwarta jeden. A która jest? Która godzina jest, widzowie? Trzecia dziewięć? Nie. E, idziemy na kebabito?
Mówię, że o czwartej jest dopiero, kurwa. Bo się załamię psychicznie.
A idziemy na kebaba?
Dopiero o czwartej.
No tak, za godzinę.
Nie.
No tak.
Ja z tą nie będę siedziała, kurwa, godzinę, no pojebane.
A ile... Zobacz, ile Uber kosztuje. Dobra, chodź stąd, bo tu gorąco jest. A bierzemy kebaba?
Zjebie pierdolony tutaj stoi.
A bierzemy kebaba?
Dobra, idziemy, chodź.
Nie, bo mi jest gorąco. Ale ja tu nie mam neta, bo to jest R I P.
Ale wiesz, gdzie idziesz, wiesz, gdzie mieszkasz, kurwa. Filip, chodź.
No, weź na Gdańsk Główny, zobacz, ile jest Uber. Czekaj, ja idę, wy, wychodzę stąd, bo tu jest kur... Tu neta nie ma jebanego. No dobra. Tu już jest.
Halo. Ile Uber kosztuje Gdańsk Główny? trzydzieści trzy złote? Ale ska... Na Uberze zobacz. Bo to skamy jebane, bo na Uberze są chociaż zniżki. trzydzieści trzy złote za Ubera na Gdańsk Główny. Idź do Berlin Doner Kebab i weź Farmera Mordo. Nie wiem, w sumie nawet nie jestem jakiś super głodny. Poszedłbym spać. Co? N P C się nie wczytały? Płakać będziesz?
To jest.
Czemu?
Gdzie jedziemy?
Co? Idziemy na kepsa? Jednego na pół możemy zjeść, bo ja nie jestem jakiś super głodny.
Dobra.
Dobra. Hmm. A oni nie zamykają? Już?
Ja najebałam frytki.
Mm. No co ty? Pytanie, ile koszty, ile podrywów dzisiaj? Ile ja wydałem pieniędzy dzisiaj? Ze sto pięćdziesiąt złotych? A podrywów? Z cztery? Bawi cię to, kurwa? A ruchania? Zero. Weź jutro rób solo I R L z elektryków, bo zawsze jak bierzesz jakiegoś gościa, to nic się nie dzieje. No, jutro idę na elektryków solo, bo ona i tak idzie z jakąś pseudo koleżanką.
Przyjaciółką debilu, przyjaciółką.
To przyjaciółką.
Zapytaj Katarzynę, ile grubasów z depresją oszukała dzisiaj?
Czemu oszukała od razu?
No to naciągnęłaś ilu?
No i co?
Żadnej oliwki, potrzeba nowych aktorek. Nie, jutro idę solo na elektryków, jak ktoś, widzowie. O, mi się kurwa spać chce. Zapytaj kebaba, czy mają jeszcze.
Nigdzie kurwa nie wiem.
No zapytaj.
Nie.
Czemu?
Chodź ze mną, nie.
To zapytaj, bo mi zasięg... Mi zasięg spierdoli, kumasz?
Pierdolę.
Tam zasięgu nie ma.
No chodź, kurwa jeba.
Ale zasięgu tam nie ma, kurwa, czego nie rozumiesz?
No już dupę.
Woman. Kurwa, no zasięgu tam nie ma, mi internet mi zamuli, nie ma streama, przerywa, zapytaj. Ja cię pierdolę, ty, jeziora.
Weź tam zobaczysz.
Geppetto? Sasza jest taka słodka, że aż bym jej zjadł pocz... Poczka? Japa kondomie. A co napisał? Od razu, ale mojej wojownicy od razu, kurwa, śmiecia. Psychodzi pewnie napisał, ale nudy albo coś. A od razu mojej wojownicy śmiecia za, za, za łepetynę i za kudły i wyje. I od razu króciutko ze śmieciem. Dobrze, mojej wojownicy. Kocham was. Pepo love. A jakby Evron tutaj przyszedł, to byście się pucowali, czy od razu też normalnie zakudły go? Pewnie byście się pucowali do Evrona, nie? No ta. Co? Nie, już chuj.
Kupiłam frytki.
Kurwa, a czemu nie zapytałeś mnie, czy ja coś...
No to rusz dupę, jeszcze pracują, chodź.
No ale o co mają tam?
No kebaba, <laughs> kurwa.
No ale mi neta przerwie.
Jezu święty, rusz dupę, no.
To zostawię cię z nimi, a ja sobie coś zamówię.
Pierdolisz farmazon.
Ale masz chillera.
Essa.
S.